Cześć, dzisiaj zabieram Was na drugą budowę, gdzie jeszcze chyba nie byliście, a już jest w dość zaawansowanym stanie, już jest co pokazać. To jest budynek jednorodzinny, dwulokalowy. My jesteśmy właśnie w jednym, po jednej stronie, czyli w jednym z lokali. Każdy ma po 70 metrów kwadratowych i będąc tutaj, to wydaje się, jakbym był po prostu w jednym dużym pokoju, a to będzie całe mieszkanie. I wbrew pozorom, że można powiedzieć, że to jest małe, tak? No bo ludzie mają takie salony po 70 metrów chyba, nie wiem. Ale byłem w takim miejscu, szczerze mówiąc, to właśnie projekt, pomysł na ten budynek został zerżnięty, przerysowany. No tutaj nie będę wymyślał, że jestem jakimś alfą i omegą i potrafię wymyśleć przepiękny projekt, chociaż nieważne. Byłem w tym lokalu, byłem w takim układzie, mieszka rodzina, tamta rodzina, bliscy znajomi, rodzina, w układzie 2+2, gdzie ona uwielbia gotować, uwielbia przyjmować gości i na niejednej imprezie już tam byłem i świetnie się bawiłem. Maksymalnie było chyba paręnaście osób. Układ jest dosyć prosty. Tam jest wejście, mały przedpokoik. Tutaj, gdzie widzicie te dwa okna, to są dwa pokoje. Mniej więcej one chyba są 3,20 na 3,20 i tu jest sypialnia, też 3,20 na 3,20. Tak ciekawie jest właśnie ten układ zrobiony, że można, każdy z tych pokoi, sypialni można to nazwać, jest taki sam. Tutaj śmiało można właśnie wtedy dwójka dzieci, jeśli tak jest, tu sypialnia. Oni mają akurat inaczej, ale myślę, że ten układ bardziej się by sprawdził. Tu będzie mały przedpokoik. Po wyjściu z przedpokoju tutaj jest od razu łazienka. Nieduża, ale wystarczy. Wszystko jest wanienka we wnęce, gdzie można też zrobić kabinę prysznicową, umywalka, pralka. Chcę tutaj też zmieścić pompę ciepła, bo tu niestety nie ma, niestety albo stety nie ma gazu, a pompą ciepła ocieplić, ogrzać też takie małe pomieszczenie to nie będzie problemu. Ale słoneczko dzisiaj pięknie operuje.
Wchodząc dalej, tu będzie wbrew pozorom na tak mały lokal olbrzymia kuchnia z wysoką zabudową tutaj na ścianie i tu mały salonik, z którego wchodzimy do sypialni, która się znajduje tam. W tym małym saloniku też jest wszystko, co potrzeba i mało tego, tu jest jeszcze, zmieści się stół jadalniany. Wiadomo, że to można zaaranżować po swojemu, ale myślę, że no do tego układu lepszego rozwiązania się nie znajdzie. Wyjście na taras. No i zobaczcie na to. Tam już są brzuski, które tutaj były. Nie wycinałem ich, ja to wszystko zostawiam. Tam za działką, to nie widać, bo to jest ta skarpa ziemi, która została z wykopu, jest winnica. Także przepiękna okolica i myślę, że dobrze będzie się tutaj mieszkać. Jest to Głobino, jest to bodajże 5 minut od Słupska, także no, myślę, że nie będzie problemu, żeby to sprzedać. Ale w ogóle ci, co nie wiedzą, dlaczego w ogóle, co ja tutaj robię, skąd ten dom. Także ja na Pomorze przeniosłem się z Wrocławia. Tak się życie poukładało. Tam sprzedałem udziały w firmie, którą założyłem w 2008 roku. Firma zajmowała się produkcją mebli, ogólnie rzecz biorąc, tak? Ale to było od projektu, no kompleksowo. Firma nadal działa. Leon Design się nazywa we Wrocławiu. Śmiało możecie tam meble zamówić. Mój wspólnik były już nadal tam funkcjonuje, wszystko gra. Tak więc przeniosłem się tu na Pomorze. Ci, co znają mój kanał, to wiedzą już, że budujemy z moją partnerką dom dla siebie, no ale czymś trzeba się zajmować zawodowo, tak? Także, że nieźle mi szło, tak mi się przynajmniej wydaje, przy budowie naszego domu, to postanowiłem, no dobra, to z oszczędności kupiłem działkę i zacząłem budować <clears throat> ten oto budynek. W międzyczasie ktoś mi dzwoni. Ajajaj. Chwileczka. Halo? No, okej. No ciao. Na czym to skończyliśmy? To jest właśnie z telefonami. Wracając właśnie i zacząłem, słoneczko nam trochę zaszło, może lepiej nie będzie tak świecić. Zacząłem budować ten budynek w tak zwanym międzyczasie. Ekipa sprawdzona murarzy, ci sami, co budowali nam właśnie tamten dom. Świetni są po prostu, No fajnie, bo nie musiałem się tym martwić, tak? Po prostu zrobiłem projekt, znaczy zrobiłem, tak jak mówiłem, przerysowałem do architekta. On to zrobił wszystko do pozwolenia na budowę i zaczęliśmy działać. Teoretycznie miałem tylko na stan zero, reszta miała pójść ze sprzedaży domu we Wrocławiu. Niestety Excel Excelem, ale życie płata figle, transakcja się przeciąga. No i jak widzicie, że jest już więcej niż powinno być zrobione. A dlaczego? Bo właśnie ekipa powiedziała, że mogę w sumie na razie im nie płacić, że ważniejsze jest, żeby były materiały, żeby tą budowę ciągnąć. No także dzięki nim to jest i się dzieje. Ja w sumie nie boję się za bardzo, że ta transakcja we Wrocławiu nie dobiegnie końca, no ale nie lubię dzielić skóry na niedźwiedziu i dopóki jakby no, to się nie sfinalizuje, no to są jakieś takie lęki, budżet niesamowicie się kurczy. Właśnie no już w sumie w tamten piątek mieliśmy jechać już, miałem jechać podpisywać już umowę sprzedażową do notariusza. Niestety się przeciągnęło i no i co, no dostałem trochę takiego strzała i przeważnie takie dni to już są do dupy, ale wstaję rano po takich wiadomościach, patrzę na klocki, które mi zostały, co mam po prostu i układam z nich na nowo i ruszam dalej. Staram się nie wypominać jakichś przeszkód, tak, które no, mimowolnie zawsze będą się zdarzać. Czy to jest, nie wiem, budowa domu, czy to jest cokolwiek. Kurde, po prostu <laughs> życie rzuca nam kłody pod nogi i już. Ale nie ma co tego rozpamiętywać, tak? Po prostu zbieramy się, patrzymy, co dalej można z tego i ruszamy. Także jak widzicie, tu się działa. Obiecałem też, że pokażę wnętrze już naszego domu, w którym mieszkamy, i obiecuję nadal, że to nastąpi.
Teraz zjeżdżają się do nas trochę goście. Fajnie, że właśnie mamy w końcu gdzie ich przyjmować. Mamy też nowych członków rodziny, bo zamieszkały z nami koty mojej partnerki, także uczą się też nowego miejsca, nowych możliwości, że dotkną bosą stopą trawy, co im wcześniej nie było dane. No, także może też polubią, na pewno polubią, przecież jak no, kocur po trawie biegający, myślę, że zawsze będzie szczęśliwszy niż kocur zamknięty gdzieś tam w bloku. Ja się z nimi jakoś dogadam, musimy się podzielić przestrzenią, bo no tak, miałem swoją oazę spokoju, a kocury troszkę ją zaburzyły, no ale nic, jakoś się dogadamy, bo musimy. Dobra, słuchajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, ci co jeszcze nie subskrybują. Ja lecę dalej ogarniać i do następnego, myślę, że może już z wnętrza naszego domu, bo jest się czym chwalić, kurde, no, łazienkę już trochę widzieliście, ale finalnie wyszła świetnie, kuchnia też jest bomba, tam dokończam elektrykę. Dzisiaj chyba nawet wjeżdżają elementy do szafy w kuchni, tam się jeszcze nie będzie czym chwalić, bo będą tylko korpusy. Na razie leży materac po prostu na podłodze, żeby było gdzie się przespać. No i tyle. No, na razie, cześć.